Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak dodać kalendarz Google do Notion. Jest to bardzo proste i zajmie Ci tylko kilka minut. Zapraszam do oglądania. Jako że Notion nie ma jeszcze natywnej integracji z kalendarzem Google'a, to będziemy musieli skorzystać ze specjalnej strony. Na indify kropka com znajdziecie estetyczne widgety do Notion, a w tym kalendarz Google. Pierwszym krokiem będzie rejestracja na tej stronie. Możecie to również zrobić za pomocą konta Google. Po zalogowaniu powinniście zobaczyć taki ekran, z którego możecie wybrać kalendarz Google. Wystarczy, że naciśniecie Create Widget, nazwiecie go na przykład kalendarz Google i wybierzecie Continue. Pojawi się tutaj taki ekran ładowania. No i w tym miejscu już możemy skonfigurować swój kalendarz. Teraz najważniejszą rzeczą na tej stronie będzie zalogowanie się do Google'a i nadanie dostępu do kalendarza. Żeby to zrobić, wystarczy nacisnąć na ten przycisk i zalogować się do swojego konta. Ok, udało mi się połączyć konto z Googlem i teraz możemy sobie jeszcze skonfigurować kalendarz. Więc pierwszą rzeczą do zrobienia będzie wybranie domyślnego widoku. Więc możecie wybrać miesiąc, możecie wybrać na przykład widok tygodniowy, to już tak naprawdę zależy od Was. Ja może zostawię ten, ten miesiąc. Oraz następnie tutaj ważna kwestia, zaznaczenie tego checkboxu, tak aby na kalendarzu tydzień rozpoczynał się od poniedziałku, a nie tak jak jest domyślnie od niedzieli. Dodatkowo możemy zaznaczyć, aby pojawiło się obramowanie wokół zadania, więc teraz zobaczycie, że jest ono czarne, ale też oczywiście możemy sobie je zmienić na przykład na jakiś inny niebieski kolor, który będzie się tutaj pojawiał. Ostatnią opcją tak naprawdę będzie też wybranie background color, czyli koloru w tle. Domyślnie jest to biały, dosyć ładnie wygląda, ale jeśli chcecie na przykład, nie wiem, mieć na przykład szary kalendarz, to możecie go zmienić, no po prostu możecie go dopasować pod kolorystykę, jaką macie na, na swoich stronach w Notion. Ewentualnie też możecie zmienić jeszcze kolor tekstu na jakiś inny, ale ja tutaj zalecam raczej trzymać się tych standardowych widoków. No jeśli mamy wszystko, to tak naprawdę musimy tylko skopiować tutaj link w tym lewym dolnym rogu i wrócić już do Notion. Teraz w Notion wystarczy, że wkleicie link i naciśniecie przycisk Create Embed. No i taki kalendarz automatycznie tutaj nam się pojawi. Możemy go tutaj złapać za rogi oraz rozciągnąć, tak aby tutaj go dopasować do tej strony. No i to tak naprawdę tyle. Jedyny minus jest taki, że nie możemy bezpośrednio dodawać zadań przez ten kalendarz, tylko mamy widoczność na, na zadania, które tutaj już dodaliśmy. Jeśli Wam się podobało, to możecie dać lajka oraz napiszcie w komentarzu, jakie inne widgety chcielibyście, abym pokazał. Dzięki!